Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Cieszę się, że mogę dzisiaj znowu do Was nagrywać. Cały tydzień czekania na kolejny odcinek to jest dla mnie zdecydowanie za dużo. No i tak, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony dwóm wspaniałym paniom, które napisały w komentarzach pod dwoma różnymi filmami. Jedna z nich prosiła o ogólną charakterystykę szpicy miniaturowych Pomeranian. Druga pani napisała komentarz pod filmem, tutaj Wam podlinkuję gdzieś, dotyczący pielęgnacji tego, ten odcinek, który jest z kompaniem Vivienne. Pani pytała a propos wymiany podszerstka u tej rasy. I tak sobie pomyślałem, że jakby wypiszę sobie w kilku punktach, co mogę powiedzieć w tym odcinku, aby moje kochane obserwatorki znalazły coś dla siebie. I może tak, zaczniemy od początku. Dlaczego pies? Dlaczego Pomeranian? Od dziecka towarzyszyły mi psy, a wyprowadzając się od rodziców, kupiłem sobie pierwszego psa, którym jest Atos y, rasy dog niemiecki. Atosa niestety już z nami nie ma. Atos odszedł. Zobaczycie go oczywiście w przebitkach. Atos w wieku pięciu lat ym, dostał <laughs> takiej psychicznej starości. Już zaczął się starzeć pod kątem psychicznym. Z- zaczął, zrobił się już taki troszkę smutny, leniwy, yy, po prostu taki stary. Mieszkałem wtedy w bloku yy, w Warszawie i pracowałem w salonie grumerskim. Kocham zajmować się pielęgnacją psów. Moim marzeniem jest otwarcie psiego spa. Ja, osoba, która jest zwariowana na punkcie psów, kocha psy po prostu całym sobą. Taka perełka dla psów ras miniaturowych i małych. To są dalekosiężne plany, to jest moje marzenie. I dlaczego, skąd się wziął pierwszy Pomeranian, czyli Duduś? Tak jak wspominałem, Atos już jakby doszedł do takiego wieku, że potrzebował po prostu towarzystwa. Mieszkałem w bloku, tak jak wcześniej powiedziałem. Chciałem maluteńkiego psiaka o wesołym usposobieniu, wesołym charakterze. Pracując, tak jak mówiłem, w salonie grumerskim, przyszedł do salonu szczeniaczek szpica miniaturowego, brat Dutiego, w którym absolutnie natychmiast się zakochałem. Opiekunowie, właściciele tego psiaka powiedzieli mi, skąd jest. Na drugi dzień pojechałem, zakochałem się w Dutum, Dutunki moim pięknym.
I Dutti wrócił z nami do, do domu. Atos oczywiście był w siódmym niebie. Kupując Dutiego, nie byłem aż na tyle zorientowany. Jakby hodowla dla mnie to była hodowla. Tylko że uwaga, hodowla stowarzyszenie miłośników, bla bla bla, a hodowla F C I zarejestrowana w, Zwią- w Polskim Związku Kynologicznym, okazało się, że są to dwie różne sprawy i Dutti jest z stowarzyszenia. Niemniej jednak posiada charakter, przepiękne futro, Pomeraniana szpica miniaturowego. Ogólnie szpic niemiecki dzieli się na szpica miniaturowego, szpica małego, szpica średniego, wilczego i dużego. U Dutiego gdzieś w rodzinie, gdzieś w genach ten szpic miniaturowy się pojawił, ale bardziej wielkościowo przypomina szpica małego. I tak zrodziło się zamiłowanie właśnie do tej rasy, szpic miniaturowy Pomeranian. Dlaczego? Dlatego, że ujął mnie u nich przede wszystkim ich charakter. Ciągle są wesołe, są radosne, są mimo wszystko psami odważnymi, patrząc na ich wielkość. Są psiakami niezwykle energicznymi, chcącymi ciągle rozśmieszać swojego właściciela. Dutti nie jest teraz jakby w komfortowej dla siebie sytuacji. Najlepiej mimo wszystko czuje się na ziemi, w swoim legowisku, w przeciwieństwie do tej pani i do tej, ale na potrzeby filmu poprosiliśmy Dutusia, żeby dotrzymał nam towarzystwa. I tak właśnie zrodziła się moja miłość do tej rasy. Oczywiście, że są takie pluszowe, fajne, pluszowe w cudzysłowie oczywiście, ale są również bardzo, bardzo wrażliwe. Dutti ma w tym momencie osiem lat, Atosa nie ma z, z nami już z około pięciu lat będzie. Dutti z moich obserwacji po odejściu Atosa zmienił się bardzo. Stał się bardzo poważny, nie jest już tak rozrywkowy, że go wszędzie pełno. Jest bardzo stonowany, bardzo ostrożny. Odejście Atosa, jego starszego w cudzysłowie brata, spowodowało, mimo tego, że ma ze sobą dwie fajne dziewczyny, niestety bardzo to odcisnęło na jego psychice piętno. Przez Dutiego tak zachorowałem, że, że po prostu ja marzę o kolejnym Pomeranianie, stworzyć hodowlę domową, pełną ciepła, pełną miłości do tej rasy. Postanowiłem zaczerpnąć informacji, gdzie mogę nabyć e, Vivienne. Czekałem na nią bardzo długo, ponad pięć lat. Udało się. Mam Vivienne też z bardzo fajnej hodowli. Mogę w sumie oznaczyć hodowlę. Myślę, że właściciel hodowli się nie obrazi, tym bardziej, że utrzymujemy ze sobą przyjacielskie kontakty. Jest to hodowla Caletto Marcina Wilczka. Staramy się raz w roku Marcina e, odwiedzać. I tak właśnie znalazła się Vivienne i z Vivienne planuję hodowlę. Co z tego będzie, zobaczymy. Na razie robiła swoją karierę na na arenie wystawowej. Mam nadzieję, że ta kariera jeszcze nie jest skończona. Dotychczas udało jej się zdobyć oprócz fajnych sukcesów na wystawach krajowych, również na arenie międzynarodowej zdobyła tytuł zwycięzcy Europy w Budapeszcie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Oczywiście jest e, młodzieżowym czempionem Polski oraz e, czempionem Polski psów dorosłych, więc mam nadzieję, że to nie koniec tych sukcesów, ale teraz pomału myślimy o dzieciach. I przechodząc do charakterystyki tej rasy, wielkość i waga. Wielkość szacuje się między osiemnaście a trzydzieści centymetrów, wielkość oczywiście liczona w kłębie, a waga do trzech kilogramów. Vivienne waży dwa i pół. Kolejny punkt sobie taki podpi- wypisałem, charakter. Że są dwa etapy charakteru tej rasy. Szczeniaki są niezwykle odważne, przebojowe. Mówię o szczeniakach wyhodowanych w dobrych warunkach, fajnie socjalizowane. Wiadomo, jakby ja tutaj by nie dopuszczam do siebie sytuacji, gdzie szczeniaki są jakby już zamknięte w jakimś jednym pomieszczeniu, one się potem wszystkiego boją. Mówię o charakterze szczeniąt z dobrej hodowli. Szczeniaki są wesołe, przebojowe, mimo swoich bardzo małych wymiarów uważają siebie za bardzo duże, groźne psy. Także Vivienne, jak przyjechała do nas, absolutnie nie miała obaw i nie bała się Atosa, nie miała stresu związanego z zaczepnym szczekaniem do Dutiego. One są odważne, do wszystkich chętnie przyjdą, dadzą się pogłaskać. Charakter zmienia się w trakcie ich rozwoju, w trakcie ich wzrostu. To są psy, które wybierają sobie jednego, jednego właściciela, super nadają się do życia w rodzinie. Natomiast są bardzo, bardzo sfokusowane na jednym członku rodziny. Vivienne jest totalnie sfiksowana na moim punkcie. One najchętniej będą z, z tym właśnie wybranym przez siebie opiekunem spędzały czas, najbardziej będą za nim tęskniły, najbardziej będą przeżywały jego nieobecność. A Vivienne teraz próbuje łapkami y, zmusić mnie do miziania ją po brzuchu. Zobaczcie. O, zobaczcie, co ona robi. To są psiaki niesłychanie temperamentne, które po prostu każdego człowieka potrafią sobie urobić na swój sposób. Pamiętajcie, że to jest pies. Wygląda jak, um, wyglądają jak um, misie pluszowe, ale to są nadal psy, które mają swoje potrzeby wybiegania się, muszą mieć dyscyplinę. Mówi się często Pomeranian, o Jezus, jakie one są szczekliwe. One są bardzo stróżujące, bardzo czujne.
Nie wiem, czy słychać, owczarki ym, szczekają na dworze, jakby one nie uczestniczą w tym. Inny Pomeranian, podejrzewam, jestem pewien, że zacząłby szczekać, bo coś tam się na dworze dzieje. Nasze psy wiedzą, że my nie lubimy, jak one szczekają w domu. One są zrelaksowane, one nie są nakręcone na to, co się dzieje na zewnątrz. Niemniej jednak w domu panują zasady, jeździmy na wystawy. Zaobserwowałem coś takiego, że ja rozkładam się ze swoim sprzętem, z Vivienne. Ona leży na stole groomerskim, dookoła są pomeraniany innych e, właścicieli, które całą wystawę szczekają. Vivienne ani jeden raz nie zaszczeka. Zdarzają się również, owszem, egzemplarze bardziej szczekające, bardziej takie wyczulone i zdarzają się takie troszeczkę bardziej wychilloutowane. Nawet te malutkie psiaki potrzebują dyscypliny, takie, takie małe psy też potrzebują zasad i wychowania. Kolejnym punktem, który wypisałem sobie dla Was, jest pielęgnacja i futro. Kochani, wszystkie psy posiadające podszerstek i włos okrywowy potrzebują więcej pielęgnacji i uwagi ze strony właściciela od psiaków, które mm, mają włos, na przykład York, Maltańczyk, pudel. Jeśli ktoś myśli, że kupi Pomeraniana ze zdjęcia, bo on jest taki piękny, wystrzyżony, nie widać dookoła niego ani jednego włoska, który mu upadł, jest niestety, kochani, w błędzie. Są to psiaki dla osób, które zdają sobie sprawę z tego, że będą musiały poświęcać swój czas, a wiemy wszyscy, jak, jak tego czasu nam ciągle brakuje. Taki jest mój styl. Co drugi dzień trzeba tego psiaka wyszczotkować, przeszczotkować, wyjąć ten martwy włos z podszerstka, dać szansę, aby urósł nowy. To są psy, które są wymagające pod względem pielęgnacji. To nie są psy, w ogóle żaden pies nie jest bezobsługowy. Natomiast ta rasa zmusza nas do dyscypliny. Pomeranian e, wymienia na pewno dwa razy w roku podszerstek, natomiast suczki, ten proces jakby ciągły wymiany tego podszerstka jest częstszy. Wchodzą do tego jeszcze cieczki, wchodzi do tego zmiany hormonalne w organizmie. Co drugi dzień nawet przeczesuję Vivienne, widzę, że jest, są pozostałości na szczotce tych włosów. U Dutiego nie ma tego problemu, on to konkretnie dwa razy w roku wymienia e, podszerstek. Moja dobra rada, przemyślcie, czy będziecie w stanie dbać o tę e, szatę i znaleźć odpowiedniego groomera. Z tym też może być ciężko, ponieważ nie każdy groomer, przeglądając strony czy na Facebooku z salonów groomerskich, jakby co dzieje się z, z psiakami po wyjściu. Także znaleźć dobrego groomera, który fajnie zadba o Waszo, waszego pupila. Jeśli jest piesek taki, który nie hasa i nie bawi się w błocie czy w jakichś zanieczyszczeniach, że raz w miesiącu kąpiel porządna, fajna wystarczy. Kolejnym punktem, który dla Was przygotowałem, to są ewentualne schorzenia, które są przypisane tej rasie. Problemy stomatologiczne. Tutaj Wam podlinkowuję film ze zdejmowania kamienia. To rasa z bardzo małym pyszczkiem. U wszystkich tych e, miniaturowych ra- ras, czyli problemy stomatologiczne, czyli osa- częste osadzanie się kamienia nazębnego. Kolejnym problemem, który może się przytrafić, ale nie musi absolutnie, są to też kwestie genetyczne, ale też nie tylko. Jest to zwichnięcie rzepki kolanowej. Polega to na tym, że pies chodząc boli go to i kuleje. Jakby tak najprościej to jakby obrazując. To nie są absolutnie tylko problemy genetyczne, dlatego że pamiętajcie, Pomeranian jest rasą bardzo małą i chodzenie częste po schodach, zeskakiwanie z kanapy może powodować mechaniczne uszkodzenie stawów, także jakby nie, nie można od razu zwalać na genetykę. Owszem, mo- trzeba sprawdzić w rodowodzie rodziców, co tam było, co tam się działo, ale też zwrócić uwagę, jak ten nasz psiak funkcjonuje na co dzień. Kolejną sprawą jest hipoglikemia. Na czym ona polega? Na mm, zbyt małej ilości cukru we krwi. Nawet podczas stresu wysokiego ten cukier bardzo spada, psiak staje się osowiały, w skrajnych wypadkach może zemdleć. A, a to Wam mówiłem w filmiku. Dzisiaj wam będę same filmiki linkował, słuchajcie. W filmiku o kuferku, e, dlaczego wożę ze sobą miód na wystawy. Także tutaj będziecie mieć odpowiedź. Jest jedna mm, genetycznie przenoszona choroba, przepraszam. Ona też ma e, związek z tą gospodarką hormonalną, tak zwane choroba czarnej skóry, czyli po prostu łysienie e, pomeranianów. Nie jest to wina hodowli. Tak jak mówię, jest to spowodowane gospodarką hormonalną, gdzie głównie u samców to się może pojawić. Jeśli oglądaliście z zacięciem, tak jak ja, Real Housewife of Beverly Hills, to zobaczycie, że główna bohaterka Lisa Vanderpump i jej psiak Jiggy, rasy szpic miniaturowy, cierpi na tę chorobę, ciągle nosi ubranka, bo jest po prostu łysy i I z tego, co widziałem w ostatnim sezonie, ma kolejnego łysego Pomeraniana. Możliwe, że ona jakby ratuje te psiaki, bo nie zdziwiłbym się wcale, że jak komuś zacznie łysieć pies, to go po prostu wyrzuca. To jest, to jest jakby, dobra, nie chcę na ten temat się zagłębiać, bo to jest chor, chora sprawa. Możecie zobaczyć, jak coś takiego wygląda. Lisa, pozdrawiamy Ciebie i Jigiego oraz całą Twoją menażerię. Nie no, żartuję. To są takie główne, jakby, główne choroby, które mogą spotkać tę rasę. Dla kogo jest ten pies? Pomeranian jest to pies dla osoby, która przede wszystkim znajdzie dla niego czas. Są to psy bardzo wrażliwe, dlatego najchętniej spędzałyby dwadzieścia cztery godziny na dobę ze swoim opiekunem. Także e, są to w gruncie rzeczy bardzo fajne psiaki dla osób starszych. Dlaczego? Dlatego, że one stosunkowo nie potrzebują aż tyle ruchu i aktywności. E, one są przeszczęśliwe, siedząc na kolanach u swojego mm, właściciela. Po prostu, no, je, ja uważam, że to są świetni towarzysze y, do spędzania czasu właśnie dla osób starszych. Tym bardziej, że jest to rasa długowieczna, więc, więc można pomyśleć o już wcześniej o takim psiaku, nim się, zasta- nim się zestarzejecie. Zobaczcie, ja mam trzydzieści pięć lat w tym roku, ale ja już posiadam Pomeraniana od kilku lat, także one nawet mogą dożyć nawet osiemnastu lat, więc ja się cieszę, niech żyją ze mną jak najdłużej. Także są to psiaki, tak, bardzo, bardzo emocjonalnie związane do swoich właścicieli, więc osoba, która pracuje w korporacji na etacie, która nie, która większość czasu spędza poza domem, a nie może ze sobą zabrać psa do pracy <clears throat> i częs- częściej jej nie ma w domu niż, niż jest, absolutnie odradzam jakiegokolwiek psa, szczególnie Pomeraniana. Myślę, że to tyle, jeśli mogę opowiedzieć Wam o, o tej wspaniałej rasie. E, dziękuję Wam, kochane dziewczęta, kochane panie. Nie znam Was osobiście, nie wiem, ile macie lat, e, ale dziękuję Wam za komentarze. Cieszę się, że zaczyna się coś dziać, że pytacie, że, że się interesujecie. Jest mi niezmiernie miło. E, jeśli czegoś nadal będziecie ciekawe, piszcie, czy na Instagramie, tutaj gdzieś za, Zamieszczę link, czy właśnie w komentarzach na YouTubie. Piszcie, chętnie odpowiem. Zapraszam Was, kochani, do subskrypcji. Bardzo dziękuję za e, polubienia. W ogóle wydarzył się cud, bo od ostatniej soboty wzrosło Was tutaj e, liczba o dziesięć e, osób, więc dwadzieścia osób?
dwadzieścia.
Operator mi mówi.
Tak.
A przepraszam, bo było sto dwa. No to kurczę, kochani, o dwadzieścia osób to jest naprawdę szok. Dziękuję Wam bardzo. Będę się starał zaspokajać was, Wasze potrzeby dotyczące psów, dotyczące konkretnej rasy. Także śmiało pytajcie, piszcie. Dziękuję Wam bardzo. Dzisiaj wreszcie piękna pogoda. Udanego weekendu, udanej, udanego weekendu, dalszej, dalszej części weekendu, bo dzisiaj niedziela. Ściskam Was mocno, całuję. Pozdrawiam Was, kochani. Pa!